Cześć i cześć, Klocki z tej strony Bidon, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale.
Ale proszę nie takim tonem.
Będę mówił takim tonem, ponieważ ten odcinek nie jest o cukrzycy, ale jest też o jednej bardzo ważnej rzeczy, więc zostaw suba z łapeczkę do góry i przejdźmy do odcinka. A więc dobra, nie o cukrzycy, to o czym będzie ten odcinek? Pokażę wam, jakie zadania, bo mam tak dziwne, ale w tym roku mam dwa kalendarze adwentowe. Jeden jest to z minifigurkami pop z Marvela, a drugi jest to zrobiony przeze mnie, miałem taki rok temu i w tym roku też sobie wyciągnąłem kalendarz po prostu z zadaniami. Także dzisiaj wam pokażę, jakie zadanie miałem. Oczywiście będę zadała wam też dużo pytań, bo jak wiecie, jest piątego grudnia, czyli wyobraźcie sobie jeszcze jedną rzecz. O, dzisiaj jest, nie wiem, jak ja nagrywam film, to jest czternasta dwadzieścia dziewięć, a na przykład jest dwudziesta druga i ja sobie idę spać, dobra. No dobra, wyspałem się, budzę się, patrzę i są nagle prezenty. U a, u a, u a, dokładnie. Także co? Będzie na pewno fajnie, żebyście dostali jakieś fajne prezenty, musicie dać łapkę do góry. Nie no, żartuję. Oczywiście, żeby dostać jakieś fajne prezenty, trzeba być grzecznym. A ja wam pokazuję, jakie dostałem zadania. Może po prostu wam pokażę mój kalendarz z zadaniami. Jak tu się prezentuje? Z piątego grudnia dzisiaj miałem trzeci. Tu gdzieś był drugi, tu chyba pierwszy, nie, szósty, to jutro, tu jest pierwszy. Takie fajowe. A teraz o kalendarza dropłem takie rzeczy. Z pierwszego dnia Christmas Tree grot, czyli oczywiście drzewko świąteczne grota, później gingerbread, no wiecie, pierniczkowy ten tor, następnie gingerbread Spider-Man, z wczoraj, z czwartego, nie pamiętam jak ta postać się nazywała. I tutaj naszego oczywiście szopa, też nie pamiętam jak się ta postać nazywała, ale jak widzicie, mega fajne figureczki. Normalnie jak ta lala i jutro będzie szósta tutaj. Więc jeżeli chcecie jutro szóstego grudnia zacząć tak, że nie wstaniecie lewą nogą, tylko wstaniecie prawą, będziecie mieli dobry dzień, odpakujecie prezenty. No ja takiego fajnego ranka nie będę miał, no bo muszę kuzynów zawieźć do podologa. Ale później przyjeżdżam do domu.
I tu sobie coś rozpakuję, tu coś zrobię, tralalala, bum cyk cyk, tralalala, bum cyk cyk, już mi odbija, bo się po prostu cieszę. I chciałem się was coś spytać. Wiem, że i tak jestem dzbanem, i to nawet bez herbaty, bo czasami mówię, ej, napiszcie w komentarzu, nie wiem, ile, ile macie subów, o ile macie kanał, a zapominam, że nawet zawsze wyłączam komentarze, także pytam się was coś, ale nie włączam komentarzy. Jeżeli dajcie mi wiadomość, tak się was pytam, napisaliście fajny list i czy w ogóle napisaliście list do Mikołaja? Jeśli każda osoba napisała, zostawia łapkę do góry, a, te, a ja widzę, kto zostawia łapki do góry, a kto ogląda i nie zostawia, więc będę wiedział po prostu, kto ma list, kto nie. Wiecie, tak po prostu z ciekawości. Ale tak samo widzę, kto ogląda filmy, a nie subuje. Także lepiej zostaw suba, bo przyjdzie Mikołaj i nie wiem, i, i zamiast wypić mleko rozleje tobie, nie wiem, na podłogę, także nie wiem, zostaw suba, zostaw łapkę do góry i czy ja coś w tym odcinku miałem do pokazania jeszcze? <laughs> Chyba nie, no dobra, no to widzimy się jutro w tym mikołajkowym świątecznym dniu. Pa!